W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o mało znanej postaci anioła niszczyciela. Postać ta pojawia się w Biblii i z rozkazu Boga Jahwe zabija tysiące ludzi. Przyjrzyjmy się zatem trzem przypadkom, gdy na kartach Biblii pojawia się anioł niszczyciel. Standardowo interesują nas tylko i wyłącznie dokładne cytaty z Biblii. Na początku przypominam krótko, że Jahwe był Bogiem czczonym przez Izraelitów. Według Biblii Jahwe miał pomocników znanych nam jako tzw. aniołowie z hebrajskiego Malakim. Jahwe wysyłał na ziemię różnych aniołów, zwykle ich zadaniem było dostarczenie jakiejś informacji. Ci aniołowie byli fizycznymi postaciami działającymi w materialnym świecie. Z historii o Abrahamie, Eliaszu czy Gedeonie wiemy, że Malakim chodzili, jedli, pili oraz dotykali ludzi. Jednym wyróżniającym się aniołem był tzw. anioł niszczyciel, Mashit lub Malak Hamashit, określany także jako anioł pański. Przeanalizujmy zatem trzy przypadki, kiedy anioł niszczyciel pojawia się w Biblii. Raz w historii Mojżesza, raz w historii Dawida, a raz w historii Izajasza. Zacznijmy chronologicznie od historii Mojżesza. Jak wiemy, Jahwe objawił się Mojżeszowi i rozkazał mu wyprowadzić Izraelitów z Egiptu. Faraon nie chciał się jednak na to zgodzić, a zatem Jahwe postanowił wymordować wśród Egipcjan wszystko co pierworodne. Jahwe rozkazał Izraelitom, aby pokropili krwią baranka drzwi swoich domów. Zerknijmy do Księgi Wyjścia, rozdział 12, wersety 12 oraz 13. Cytuję. Tej nocy przejdę przez Egipt, zabiję wszystko pierworodne w ziemi egipskiej od człowieka aż do bydła i odbędę sąd nad wszystkimi bogami Egiptu, ja Jahwe. Krew będzie wam służyła do oznaczenia domów, w których będziecie przebywać. Gdy ujrzę krew, przejdę obok i nie będzie pośród was plagi niszczycielskiej, gdy będę karał ziemię egipską. Dalej czytamy. A gdy Jahwe będzie przechodził, aby porazić Egipcjan, a zobaczy krew na progu i na drzwiach, to ominie Jahwe takie drzwi i nie pozwoli niszczycielowi wejść do tych domów, aby was zabijał. Jak czytamy, choć to Jahwe będzie przechodził, to sam proces zabijania ma wykonać ów niszczyciel, który wejdzie do nieoznaczonych domów, aby zabijać ludzi. Dalej czytamy. O północy Jahwe pozabijał wszystko pierworodne Egiptu, od pierworodnego syna faraona, który siedzi na swym tronie, aż do pierworodnego tego, który był zamknięty w więzieniu, a także wszelkie pierworodne z bydła.
Wcześniej czytaliśmy, że to niszczyciel zabije Egipcjan, tutaj zaś tekst nie pozwala dokładnie zrozumieć, czy zabójcą był niszczyciel wysłany przez Jahwe, czy też niszczycielem był sam Jahwe. Jednak autor listu do Hebrajczyków zawartego w Nowym Testamencie przypomina tę historię i opisuje tę postać jako Oloteu, który niszczy. Przez wiarę uczynił paschę i pokropienie krwią, aby nie dotknął się ich ten, który zabijał to, co pierworodne. Kolejna historia będzie już znacznie bardziej klarowna. Jak wiemy, według Biblii Mojżesz wyprowadza Izraelitów z Egiptu na pustynię Synaj. Tam Jahwe zawiera przymierze z Mojżeszem i otacza opieką Izraelitów jako swój wybrany lud, nad którym sprawuje pieczę. Jahwe rozkazał Mojżeszowi, a następnie jego następcom, aby ci podbijali sąsiednie ludy w krwawych wojnach, zabijając mieszkańców i zajmując ich terytorium. Pomimo tego, że Jahwe był Bogiem Izraelitów, stosował okrucieństwo także wobec swojego wybranego ludu. Każdy z nas zna biblijną postać króla Dawida. Dawid był królem Izraela. Pewnego razu król Dawid postanowił przeprowadzić spis ludności. To nie spodobało się Jahwe, który postanowił ukarać za to Izraelitów. Ta sama historia została opisana w drugiej księdze Samuela oraz w pierwszej księdze Kronik. Zerknijmy do drugiej księgi Samuela, rozdział 24, wersety od 10 do 11. Serce Dawida zadrżało, dlatego że zliczył lud. Dawid zwrócił się do Jahwe. Bardzo zgrzeszyłem tym, czego dokonałem, lecz teraz, o Jahwe, daruj łaskawie winę swego sługi, bo postąpiłem bardzo nierozsądnie. Jahwe wysłał proroka imieniem Gad do króla Dawida, aby ten przekazał mu jego słowa. Gad przyszedł do Dawida i rzekł do niego: to mówi Jahwe, wybierz sobie albo 3 lata głodu, albo 3 miesiące porażek od twoich wrogów, podczas gdy miecz nieprzyjaciół twoich będzie cię ścigał, albo też 3 dni miecza pańskiego i zarazy w kraju, przy czym anioł pański będzie szerzył spustoszenie we wszystkich granicach Izraela. A teraz rozważ, co mam odpowiedzieć temu, który mnie posłał. I rzekł Dawid do Gada: jestem w wielkiej rozterce, niech wpadnę raczej w ręce Jahwe, bo wielkie jest jego miłosierdzie, ale w ręce człowieka niech nie wpadnę. Jak widzimy, rozgniewany Jahwe dał Dawidowi wybór, jaką karę chciałby dostać. Król Dawid wybiera cierpienie z rąk Jahwe, licząc na jego miłosierdzie. Dalej czytamy. Zesłał więc Jahwe zarazę na Izraela i padło z Izraela 70 tysięcy ludzi. Jak czytamy, 70 tysięcy ludzi pada martwych. Wówczas w historii pojawia się nikt inny jak właśnie anioł niszczyciel. Sprawdźmy zatem, co się stanie dalej.
I posłał Elohim anioła do Jerozolimy, aby ją wyniszczyć. Lecz gdy ten dokonywał zniszczenia, wejrzał Jahwe i ulitował się nad nieszczęściem i rzekł do anioła niszczyciela: Wystarczy, cofnij twą rękę. Stał wtedy anioł pański blisko klepiska Ornana Jebusyty. Dawid, podniósłszy oczy, ujrzał anioła pańskiego, stojącego między ziemią i niebem, a w ręku jego miecz wyciągnięty nad Jerozolimą. Dawid więc i starszyzna obleczeni w wory padli na twarze. Właśnie przeczytaliśmy fizyczny, konkretny opis zdarzeń. Anioł niszczyciel zabijał Izraelitów blisko klepiska Ornana. Król Dawid zobaczył, jak ów anioł stał między ziemią i niebem, czyli w powietrzu. Anioł niszczyciel trzymał w ręku bliżej nieokreślony miecz. Ten widok przeraził zarówno Dawida, jak i starszyznę Izraela. Dawid rzekł zatem do Jahwe. Dawid, widząc, że anioł zabija lud, wołał do Jahwe: To ja zgrzeszyłem, to ja zawiniłem, a te owce cóż uczyniły? Niech twoja ręka obróci się raczej na mnie i na dom mego ojca. Gad przybył w tym dniu do Dawida i powiedział do niego: Wyjdź, wznieś ołtarz Jahwe na klepisku Arauny Jebusyty. Dawid dostał zatem polecenie, aby zbudować ołtarz dla Jahwe w miejscu, w którym zobaczył anioła niszczyciela. Dawid odkupił zatem obszar klepiska od Ornana. Dawid odkupił także woły, aby złożyć je w ofierze. Posłuchajmy zatem dalej. Dał więc Dawid Ornanowi za pole 600 syklów złota. Następnie zbudował ołtarz Jahwe i złożył ofiary całopalne i ofiary biesiadne. Wzywał Jahwe, który go wysłuchał, zsyłając ogień z nieba na ołtarz całopalenia. Nakazał więc Jahwe aniołowi, by schował swój miecz do pochwy. Anioł niszczyciel chowa zatem swój miecz. Jahwe okazuje miłosierdzie. Izraelici przestają być zabijani. Następnie zbudował tam ołtarz Jahwe i złożył całopalenia i ofiary biesiadne. Jahwe okazał miłosierdzie krajowi i plaga przestała się srożyć w Izraelu. Ofiary spalonego mięsa zwierząt jak zwykle przekonały Jahwe, aby wybaczyć winy Dawidowi. Na koniec czytamy jeszcze. W tym czasie Dawid, widząc, że Jahwe wysłuchał go na klepisku Jebusyty Ornana, zaraz złożył tam ofiary. Przybytek zaś pański, który Mojżesz zbudował na pustyni, i ołtarz całopalenia znajdował się wtedy na wyżynie w Gibeonie, ale Dawid nie śmiał tam iść, aby radzić się Elohim, ponieważ lękał się miecza anioła pańskiego.
Podsumujmy zatem całą historię. Jahwe nie spodobało się to, że król Dawid przeprowadził spis ludności. Bóg Jahwe dał Dawidowi wybór, czy woli, aby karą był głód, najazd sąsiednich ludów, czy też miecz anioła niszczyciela oraz zaraza. Król Dawid wybrał ostatnią opcję, a zatem Jahwe wysyła zarazę oraz anioła niszczyciela, który mordował Izraelitów. Biblia skrupulatnie podaje, że śmierć poniosło 70 tysięcy ludzi. Król Dawid oraz starszyzna Izraela widzieli anioła niszczyciela, jak ten stał pomiędzy niebem a ziemią z mieczem w ręku, zabijając ludzi. Nie wiemy, jak wyglądał ten anioł. Możemy się tylko tego domyślać, mając na uwadze to, że aniołowie zwykle nosili lśniące stroje okrywające ich ciało. Nie wiemy też, jak wyglądał ów miecz. Anioł niszczyciel po raz kolejny działał zatem z ramienia oraz woli Jahwe. Trzeci raz niszczyciel pojawia się za czasów proroka Izajasza. Już wam kiedyś o tym wspominałem, a zatem krótko domknijmy historię. Wojska Sennacheryba, władcy Asyrii, otoczyły Jerozolimę. Król Judy Ezechiasz udał się do świątyni i wraz z prorokiem Izajaszem błagalnie modlił się do Boga Jahwe o pomoc w walce przed Sennacherybem. Jahwe postanowił zatem posłać niszczyciela, aby ten rozprawił się z wojskiem. Zerknijmy do drugiej Księgi Królewskiej, rozdział 19, werset 35. Tejże samej nocy wyszedł anioł pański i pobił w obozie Asyryjczyków 185 tysięcy ludzi. Rano, kiedy wstali, oto ci wszyscy byli martwymi ciałami. Z kolei druga Księga Kronik opisała to w taki sposób, rozdział 32, wersety 20 oraz 21. Król Ezechiasz i prorok Izajasz, syn Amosa, modlili się w tej sprawie, wołając ku niebu. Wtedy Jahwe wysłał anioła, który wytępił wszystkich dzielnych wojowników oraz książąt i dowódców wraz z naczelnikami w obozie króla asyryjskiego. Czytamy zatem, że anioł przybył na miejsce i błyskawicznie zabił tysiące asyryjskich wojowników. Nie wiemy, jak dokładnie tego dokonał, jednak możemy się tego domyślić, mając na uwadze historię z królem Dawidem. Podsumowując, anioł niszczyciel był istotą wysłaną przez Jahwe do zabijania ludzi w jego imieniu. Anioł niszczyciel najpierw zabił pierworodnych w Egipcie, potem zabił 70 tysięcy Izraelitów, a następnie 185 tysięcy Asyrian. Anioł niszczyciel dzierżył w swoich dłoniach jakiś miecz, który był jego bronią. Biblia jak zwykle podaje bardzo precyzyjne kronikarskie opisy fizycznych działań. Standardowo kwestia interpretacji tych zdarzeń należy do widzów. Na razie nic wam nie zdradzam. Niebawem kolejne odcinki o Biblii, Sumerach oraz bogach Bliskiego Wschodu, które rzucą nowe światło na tę całą łamigłówkę. Jak zwykle piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. A zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.